Ja myślę, że to też takie pytanie, wiesz, które często dzisiaj wiele osób zadaje. Ono jest trochę dziwne, bo ja myślę, że jedna sprawa jest oczywista. Jeśli popełnię grzech ciężki, czyli taki, który, po którym czuję, że nie mogę iść do Komunii Świętej, no to muszę iść do spowiedzi. Bo to jest normalna, normalna droga chrześcijanina. Zerwałem więź z Bogiem poprzez ciężki grzech, idę do spowiedzi, wracam także do uczestnictwa w ofierze eucharystycznej, do przyjmowania Komunii Świętej. I to jest oczywiste. Ale problem się pojawia, jeśli tych grzechów ciężkich nie popełniam. Czy mam chodzić do spowiedzi, czy nie? Niektóre osoby starsze są przyzwyczajone, że przed każdym pójściem do Komunii Świętej trzeba się spowiadać. Tak nie jest. Obowiązek tej spowiedzi jest jasny po popełnieniu grzechu ciężkiego. Natomiast myślę, że trzeba rozumieć spowiedź nie tylko jako wyczyszczenie człowieka, jego ducha z grzechów, ale także jako spotkanie z Bogiem, który daje nam łaskę. A więc Bóg nie tylko oczyszcza mnie z grzechów, ale daje mi też moc do tego, bym trwał w dobrem, do tego, bym mógł lepiej, pełniej, mocniej iść drogą Ewangelii, bym mógł bardziej kochać Boga i drugiego człowieka. I myślę, że to jest ważne, jakby ten aspekt sakramentu pokuty, spowiedzi często nam ucieka. Bóg nie tylko mi przebacza, ale także pomaga mi, daje mi łaskę, idź dalej. Będę cię, będę cię wspierał. To jest więc olbrzymi dar, który możemy otrzymać i dlaczego z niego rezygnować? Myślę, że może nie trzeba do tego sakramentu pokuty chodzić bardzo, bardzo często, ale jeśli ktoś ma taką potrzebę, przeżywa jakieś szczególne na przykład pokusy, walczy z nimi i potrzebuje tego sakramentu pokuty, niech idzie, niech porozmawia ze spowiednikiem, niech poszuka odpowiedniej pomocy. Natomiast generalnie warto to po prostu ustalić jakiś taki spokojny cykl w swoim życiu, żeby ten sakrament pokuty też wrósł w nasze życie wewnętrzne, żeby to nie było a od święta około Wielkanocy, a około Bożego Narodzenia, ale żeby to był trwały moment mojego spotykania się z Bogiem. A więc bracie, siostro, nie bój się spotykać z Bogiem, który ci przebacza grzechy, nie bój się robić sakramentu, przychodzić do sakramentu pokuty, nie bój się robić wcześniej rachunku sumienia i w tej prawdzie stawać przed Bogiem. Bóg cię będzie wzmacniał, Bóg ci będzie pomagał. A więc myślę, że jeśli ustalisz sobie taki cykl, że na przykład raz Na miesiąc czy co dwa miesiące będziesz do tego sakramentu pokuty przychodzić, to na pewno przyniesie to dużo korzyści dla twojego życia wewnętrznego, dla twojego bycia z Bogiem i z innymi ludźmi.